Siemano, witajcie, z tej strony Oliwier. Dzisiaj wam pokażę, gdzie znaleźć na razie deski, no bo po prostu jak ktoś nie wie, jestem na hardkorze po prostu. To jest taki poradnik, jakby ktoś nie wie, gdzie znaleźć jakieś deski i to znaleźć dwie deski, bo niestety, ale nie mam wszystkich krain. Na farmie jest też jedna, jak są takie domki, to w takim budynku i pierwsza deska się znajduje, pokażę wam to, właśnie taka się znajduje, o, tu wchodzicie, tutaj, tutaj, enter, jest, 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 secret house. I tutaj macie tą deskę, ona chyba powinna leżeć gdzieś w tym pokoju, a chyba tutaj za tym kominkiem, chyba tu leżała, chyba albo tu, ale na pewno jest gdzieś tutaj. I druga deska. Albo zamiast desek jeszcze wam coś pokażę na Fantasy Worldzie, Fantasy Shops, Fantasy Shop. Ale zmienię sobie na tą, bo jest szybsza. O, i teraz już będzie lepiej się poruszać. Pokażę wam jeszcze coś tutaj ważnego. Tu wchodzicie, tutaj nie ma deski, ale jest. Tu musicie wejść, naprawdę. Tutaj kosztuje co prawda 250 milionów, ale nie wejście 250 milionów, ale to jest tylko na hardcore, ale wejście nie kosztuje 250 milionów, tylko tu taki kodek i tutaj jak na niego naciśniecie, to zapłacicie 250 milionów, będziecie musieli zapłacić i będziecie mieli, jak będziecie otwierać na przykład, na przykład Hype Gifta, to nawet możecie trafić Shiny albo nawet Shiny Golden, albo Goldena możecie trafić, albo zwykłego, jak czasami się też trafi. To całkiem to się opłaca za 200 milionów, ale przechodząc do naszego tematu odcinkowego, to trzeba, pokażę wam właśnie teraz, o, pokażę wam teraz tą deskę, którą mam na sobie, tą właśnie deskę teraz. Ta deska się znajduje na Techu Worldzie chyba, na... Dobra, wylecę i zobaczę. A już wiem, gdzie to jest. To jest na Gigant Alien Chest. Gigant Alien Chest. No, jest troszkę czasu sobie. Tu, o, tutaj jest, to tutaj jest. Tutaj Gigant Alien Chest. Tutaj to jest jakby to tylko na hardcore, na normalnym modzie, na normal mode już nie da się tutaj wejść, no nie da się deski mieć, ale już na hardcore mode tak. I hardcore mode jest od 20 poziomu, popatrzcie, sam nie mam w ogóle 25, od równego 20 poziomu jest hardcore mode. I o, właśnie w tym rogu będzie leżała właśnie deska. O, właśnie w tym rogu będzie leżała ta deska. No, Taka deska. Deska jak deska, ale całkiem szybko ta deska jest. No nie powiem, że jest wolna, bo jest szybko, no. Ja w ogóle tu ją muszę uzbierać na, wiecie, 652 bilionów na następną krainę, ale ja już mam całe. Chodzi mi o... No, o następną krainę mi chodzi. Tutaj. Tu 70 bilionów. Pa, pa.